Interesowanie się modą było wymówką na każde kolejne ubranie w mojej szafie. Kupowałam tyle, na ile pozwalały mi fundusze. Kurier z paczkami pojawiał się u mnie kilka razy w tygodniu. Potrafiłam chodzić do pracy mimo odczuwanego bólu. Hej wszystkim, z tej strony Olga, a to jest miejsce, w którym opowiadam o modzie, rozwoju osobistym i akceptacji siebie. A jeżeli jesteście ze mną od jakiegoś czasu, zapewne pamiętacie film, w którym podzieliłam się z Wami problemem z zakupami oraz tym, że wszystkie swoje emocje odruchowo reguluję właśnie nimi. Od tamtego momentu zaczęłam pracować nad swoimi przyzwyczajeniami i po kilku miesiącach mogę śmiało powiedzieć, że udało mi się impulsywne zakupy znacznie zminimalizować, a w dzisiejszym filmie chciałabym podzielić się z Wami etapami, przez jakie przechodziłam w trakcie zrywania z tym nałogiem. Więc jeżeli jesteście ciekawe, w jaki sposób udało mi się okiełznać problem z zakupami i regulowanie emocji nimi, to koniecznie oglądajcie dalej. I pierwszym etapem było wyparcie. A ten właśnie etap trwał u mnie bardzo długo. W niektórych przypadkach może on trwać nawet i latami. Ja, zanim doszłam do tego, że mam problemy z zakupami, każdy z nich usprawiedliwiałam wszelkimi wymówkami. Interesowanie się modą było wymówką na każde kolejne ubranie w mojej szafie. Kolejna droga torebka była inwestycją, a 10. biały t-shirt był na zaś, gdyby któryś z aktualnych, które mam w swojej szafie, mi się po prostu zniszczył. I to był moment, w którym nawet najbardziej błahy powód zakupu był dobrym powodem. Wszystkie te wymówki były niczym innym, jak tylko zagłuszeniem moich wyrzutów sumienia. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, że jedyną osobą, której tym sposobem robię krzywdę, jestem ja sama. I wydawać by się mogło też, że przecież dawałam sobie szczęście, kupując wszystkie te piękne rzeczy, o których marzyłam i które widziałam na każdym kroku w internecie. To z drugiej strony było to bardzo destrukcyjne zachowanie, które doprowadziło mnie do momentu, w którym nie życzyłabym nikomu, aby się znalazł. Kupowałam tyle, na ile pozwalały mi fundusze, a moje konto oszczędnościowe było regularnie opróżniane, bo zawsze znalazła się jakaś rzecz, którą musiałam mieć. Całe szczęście w tym wszystkim nie przekroczyłam granicy, którą były zakupy na krechę i chociaż zdarzały się u mnie płatności odroczone, to regularnie je spłacałam. I w tym czasie często zdarzało się też, że kurier z paczkami pojawiał się u mnie kilka razy w tygodniu, mimo tego, że w szafie miałam wiele nowych, nigdy nie noszonych ubrań z metkami. A gdyby tego było mało, to po każdym zakupie miałam wyrzuty sumienia. I nierzadko wolałam sobie coś kupić, zamiast gdziekolwiek wyjść, a każdego miesiąca z wypłaty wydzielałam konkretną sumę przeznaczoną specjalnie na zakupy i mimo to często też kupowałam ponad określony budżet.
I tak sobie żyłam w tej mojej zakupoholickiej bańce. Do momentu, w którym dotarło do mnie, że straciłam wszystko to, co było dla mnie ważne. Kolejnym etapem był kubeł bardzo zimnej wody, który wylałam sama na siebie. Zakupoholizm i ciągła potrzeba zakupów sprawiała, że potrafiłam chodzić do pracy mimo odczuwanego bólu, który był spowodowany regularnym przeciążaniem mojego organizmu. I tym sposobem wpychałam siebie w błędne koło ciągłej pracy, która nie sprawiała mi żadnej przyjemności. Wręcz przeciwnie, nawet będąc w pracy, myślałam o tym, co kupię sobie w ramach <laughs> wynagrodzenia tych trudów. I w ogóle myślę, że kwestia pracy i podejścia do niej to też temat na oddzielny film. Pracą ponad moje siły doprowadziłam swój organizm do momentu, w którym proste, codzienne czynności sprawiały mi wielki ból, a stan mentalny był w tak złym stanie, w jakim jeszcze nigdy nie był. I w końcu powiedziałam dość, a to wiązało się z moim wielkim poczuciem niepewności, jak teraz będzie wyglądać moje życie. I znalazłam się wtedy w sytuacji, w której nie miałam wystarczającego zabezpieczenia finansowego, takiego, które pozwoliłoby mi na zerwanie z aktualną pracą i spokojny powrót do zdrowia. W tamtym momencie byłam nieświadoma, gdzie są te wszystkie zarobione przeze mnie w pocie czoła pieniądze. Zdecydowałam się na podliczenie wszystkich moich wydatków, co uświadomiło mi, że ciągłe zakupy zabrały mi wiele. Sprawiły, że straciłam swoje zdrowie, a co gorsze, nie miałam żadnego zabezpieczenia finansowego na wypadek, gdybym została bez ciągłości wynagrodzenia. I to był dla mnie wielki kubeł zimnej wody, który pokazał, że robię sobie wielką krzywdę i jeśli nic z tym nie zrobię, to skończy się to dla mnie jeszcze gorzej. Potrzebowałam kilku dni, aby to wszystko przetrawić, ogarnąć i podjąć pierwsze kroki. Pierwszym z nich była obserwacja. Zaraz po uporaniu się z moimi myślami i wszelkimi wyrzutami sumienia przyszedł moment obserwacji. Zaczęłam wtedy obserwować siebie i swoje zachowania. Każdą chęć zakupów spisywałam w dzienniku, a jeśli było coś, co bardzo chciałam kupić, starałam się dochodzić do tego, czy faktycznie jest to rzecz, która jest mi niezbędna, czy raczej stoi za nią coś innego. Emocja, z którą nie umiem sobie poradzić, jakaś wizja, kim chciałabym być, czy może zwykła reklama, która sprawiła, że zaczęłam potrzebować rzeczy, której w ogóle nie pomyślałabym, że mogę potrzebować.
Później była 30-dniowa wishlista. I z czasem postanowiłam sobie, że każdą kolejną rzecz, zanim ją kupię, zanotuję w dzienniku w formie listy, bo tyle ich się pojawiało. I jeśli po 30 dniach dalej będę chciała ją kupić, to okej, wtedy bez ciśnienia po prostu ją sobie kupię. To dawało mi taki wewnętrzny spokój, że kiedy już określony czas minie, to będę mogła sobie kupić to, co tam zapisałam. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że po upływie danego czasu dochodziłam do wniosku, że przecież tego nie potrzebuję, ani nawet już tego nie chcę. I uświadamiało mi to, że znaczna część moich zakupów jest spowodowana jakimś triggerem. A kiedy już faktycznie zdarzyło się, że zamówiłam jakąś rzecz, to po jej przymierzeniu zadawałam sobie pytanie, czy to jest rzecz, dla której byłabym w stanie pracować dodatkową ilość godzin, aby ją sobie kupić, czy po prostu jest ona warta mojego dodatkowego wysiłku. Świadomość tego, że kupując coś jednocześnie coś tracę, sprawiała, że nie chciałam tracić tego, co udało mi się wypracować, bez względu na to, czy chodziło o mój wolny czas, czy po prostu o zarobione pieniądze. W tym całym okresie zauważyłam też, że kiedy siedziały we mnie emocje, którym nie dawałam wystarczająco przestrzeni i po prostu sobie z nimi nie radziłam, przeglądałam sklepy internetowe, co było dla mnie dodatkowym triggerem do zakupów, a na przeglądaniu sklepów internetowych potrafiłam czasem spędzać dziennie po 2-3 godziny. A to też wzbudzało we mnie kolejne negatywne uczucia. Kupowałam z nudów, z powodu stresu, kupowałam, kiedy byłam szczęśliwa albo smutna. Zakupy były dla mnie szybkim rozwiązaniem na każdą siedzącą we mnie emocję i były też najłatwiejszym i najszybszym wyjściem z każdej sytuacji, która nieprzepracowana wracała do mnie ze zdwojoną siłą. Przyznam, że nauczenie się niekupowania wszystkiego było dla mnie bardzo trudnym etapem, a im bardziej skupiałam się na tym, żeby nie myśleć o zakupach, tym gorzej sobie z tym radziłam. Wtedy zaczęłam obserwować swoje uczucia, które to wywoływały i uczyć się przekierowywać swoją uwagę z zakupów na coś innego. Kiedy czułam się znudzona, szukałam sobie zajęcia. Kiedy byłam smutna, wychodziłam na spacer. Kiedy siedziały we mnie jakieś uczucia, których nie potrafiłam określić, pisałam w dzienniku, który do dzisiaj jest dla mnie świetnym narzędziem do radzenia sobie z emocjami i ogarniania ich. Często też w przypływie potrzeby kolejnego ubrania otwierałam swoją szafę, w której zawsze znalazło się coś do ogarnięcia. Zmechacenia do usunięcia, guzik do przyszycia i wtedy właśnie zaczęłam też skupiać swoją uwagę na tym, co już mam. Tutaj bardzo dużo dała mi nauka wdzięczności.
Kolejnym ważnym etapem było też odgracanie życia. W tamtym okresie w mojej szafie i nie tylko znajdowało się wiele rzeczy, które nie do końca lubiłam i nie byłam z nich aż tak zadowolona. Zdecydowałam, że pozbędę się tych rzeczy, tym samym dając sobie możliwość odzyskania chociaż ułamka włożonych w nie pieniędzy. Sprzedaż ich była bardzo czasochłonnym i żmudnym procesem, zważywszy na fakt, że przez długi czas przechodziły przez moją głowę myśli, że szkoda mi sprzedać daną rzecz za taki ułamek ceny oraz że może się jeszcze przyda. I mimo to udało mi się poradzić sobie z tymi myślami, a ilość odsprzedawanych rzeczy pokazała mi, jak wiele pieniędzy i przede wszystkim własnego czasu straciłam na pozyskanie ich. Nieużywane kosmetyki, ubrania, w których w ogóle nie chodziłam, a niektóre z nich nawet nie wiem dlaczego znalazły się w mojej szafie. I mogę śmiało powiedzieć, że dzisiaj jestem mega zadowolona ze swojej szafy, bo znajdują się w niej tylko te elementy, które faktycznie lubię, a w moim domu jest znacznie mniej pierdół i durnostojek, które nic nie wnosiły do mojego życia. W międzyczasie sukcesywnie usuwałam się z wszelkich newsletterów, odobserwowałam znaczną część marek oraz kont na Instagramie i robię to do dzisiaj. Porządki w szafie, w domu, w moich social mediach bardzo mi pomogły określić, co lubię, co chcę, aby było częścią mojego codziennego życia. Tym samym unikam też wiele zbędnych triggerów zakupowych oraz niepotrzebnych emocji. Kiedy już ogarnęłam swoją przestrzeń, postanowiłam, że przy każdym kolejnym zakupie dziesięciokrotność wartości danej rzeczy najpierw muszę odłożyć na konto oszczędnościowe, a następnie bez wyrzutów sumienia kupię sobie daną rzecz. I tym samym zaczęłam sukcesywnie budować swoje oszczędności, unikając ponownego zagracenia zarówno chaty, jak i szafy. I przyznam, że ta zasada bardzo dobrze mi się sprawdza. Wszystko to robiłam małymi kroczkami, które nie zawsze mi wychodziły. I zdarzały się dni, w które przeglądałam sklepy internetowe z myślami w głowie, żebym tylko nic nie kupiła. Co ciekawe, zauważyłam też w sobie dziwne poczucie pustki za każdym razem, kiedy wyłączam sklep internetowy bez kolejnego zakupu. I do dzisiaj zdarza mi się też przeglądać internet, szukając tego, co tym razem mogłabym kupić. Natomiast zdarza mi się to coraz rzadziej, a jeszcze rzadziej cokolwiek kupuję, co jest dla mnie wielkim, wielkim sukcesem.
I złapałam się też ostatnio na tym i dzieliłam się też z Wami na Instagramie tym, że w tym roku nawet zapomniałam o wyprzedażach, gdzie jeszcze 2 lata temu w ogóle nie mieściłoby mi się to w głowie. Wtedy jeszcze okres wyprzedaży był najbardziej wyczekiwanym przeze mnie okresem. Dzisiaj nie kupuję już tak wiele i śmiało mogę powiedzieć, że udało mi się okiełznać problem z zakupami do takiego momentu, w którym każda z reklam jest dla mnie uświadomieniem sobie, że danej rzeczy kompletnie nie potrzebuję. I wiem też, że cały czas muszę trzymać rękę na pulsie, bo zawsze tym najgorszym momentem dla mnie były wyprzedaże oraz okresy wchodzenia nowych kolekcji do sklepów. I jak potrafię sobie poradzić z tym pierwszym, tak w trakcie tego drugiego już idzie mi trochę gorzej. Z drugiej strony nie chcę też odmawiać sobie zakupów w ogóle, bo wszystko jest dla ludzi, tylko w rozsądnych ilościach. Natomiast to, nad czym cały czas pracuję, to intencjonalne zakupy z naciskiem na produkty, co do których od samego początku mam 100% pewności, że to właśnie to, na co uważam, że warto poświęcić swój czas i zdrowie. Bo pamiętajmy, zakupy to transakcja wymienna, w której za nową rzecz oddajemy małą cząstkę naszego życia, a czasem nawet zdrowia. Zakupy były dla mnie ucieczką od codzienności, która była nie taką, jaką chciałabym, aby była. Były rozwiązaniem na problem w pracy, ukojeniem w trakcie bólu, rozrywką w trakcie nudy. Wydawały się najlepszym i najszybszym rozwiązaniem, które wybierałam, nie będąc świadoma tego wyboru. Wybierałam zakupy zamiast zadbania o swoje faktyczne potrzeby. Wybierałam zakupy zamiast rozwiązania swoich problemów. I wybory te były przyjemne, ale niosły za sobą wiele negatywnych skutków. Dzisiaj moja relacja z zakupami jest zupełnie inna niż rok temu. Nie ukrywam, że początki były dla mnie bardzo trudne w okiełznaniu mojego uzależnienia od zakupów, a czasy konsumpcjonizmu i jego ciągłego promowania, reklamy, newslettery i wszystko inne cały czas czyhały na mój brak uważności w podejmowaniu decyzji zakupowych. Po kilku miesiącach nauki, odpowiedniego regulowania swoich emocji, mogę śmiało powiedzieć, że udało mi się to wszystko ogarnąć na tyle, że zakupy nie są już moim jedynym sensem i celem życia, a są tylko dodatkiem. I ciekawa jestem, jak wygląda Wasza relacja z zakupami. Czy raczej jesteście osobami, które potrafią odmówić sobie nowych rzeczy, czy może zmagacie się z podobnym problemem jak ja? Zmagałam się jeszcze rok temu. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. A na dzisiaj to już by było tyle. Jeżeli filmik był dla Was jakkolwiek pomocny, to zachęcam Was do wciśnięcia kciuka w górę.
A nawet i subskrypcji kanału, jeżeli podobają Wam się treści, które tworzę. Jesteście zainteresowani taką i podobną tematyką filmów. A my widzimy się w następnym filmie, w którym planuję podzielić się z Wami moją szafą kapsułową. Pa!